Byliśmy już na wyspie Ikea oraz Kaufland. Przyszedł czas na kolejną markę, K F C. Lecimy zwiedzać wyspę, a ja Wam bardzo dziękuję, że jest Was tutaj aż tysiąc. Trafiliśmy na wyspę K F C i tutaj już mamy potwierdzenie w postaci flagi. Pójdziemy sobie pozwiedzać. Zaczniemy od przodu. Fajnie, że jest dużo natury. Ładny początek. Uuu, tu jacuzzi, ciekawie. Tu jakiś kotek i żółw. A i tutaj jest dom, okej. Ej, wiecie, że ja też kiedyś miałam podobnie zrobiony domek i takie płotki? I też przy plaży. I nawet w tym samym miejscu. Potem sobie tutaj wejdziemy, jeszcze pójdziemy pozwiedzać okolicę. Wśród kwiatów jest dużo czerwonego i białego, czyli kolory K F C. O, tutaj mamy coś, jakieś jedzenie u góry. Może tam da się wejść jakoś. Poszłam jakoś tyłem dziwnie. Ale okej, jesteśmy. Tutaj mamy jakieś desery. To ciekawe. W ogóle zobaczcie, jaki ładny projekt z papryczkami. Świetny. Tam na dole są jeszcze jakieś stragany. Tak to się wszystko prezentuje. No widać, że twórcy gry podeszli do tematu na luzie i zrobili wyspę taką inspirowaną K F C. Chociaż może gdzieś jeszcze będzie jakaś restauracja. Tutaj mieliśmy takie siedzenie pasujące do restauracji. A tutaj co mamy? Tu mamy jakiś piec i kuchenkę, czyli tutaj jest jakaś kuchnia prowizoryczna. Bardzo ładne zrobione skwerki z wodospadami. Zobaczcie, tu idziemy w koło. Wow! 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 Ale ładnie. Tego się tutaj nie spodziewałam. Ej, jak to super wygląda. Jeszcze nie widziałam chyba takich połączonych wodospadów, albo nigdy nie zwróciłam uwagi. Cudowne miejsce, jestem zachwycona, naprawdę. A tutaj jest chyba jakiś punkt widokowy, czy coś takiego. Albo po prostu miejsce do przeskoczenia. O. <laughs> Uuu, proszę bardzo, tutaj można sobie zrobić sesję na ściance K F C. Bardzo fajny pomysł. I tutaj mamy restaurację. Tak, jesteśmy w K F C, drodzy Państwo. Bardzo ładny wystrój. Oczywiście kolorystycznie się zgadza. Ej, patrzcie, jaki słodki kubek z logo. Jaki ładny.
Klienci po sobie nie sprzątają. Tutaj się zamawia, tak. Tutaj mamy picie, dozownik do Pepsi. <laughs> O, a tutaj skrzydełka. Fajny pomysł na te kubełki. A tu jeszcze jakieś automaty. Czy możemy wejść tam dalej? Nie. Tam dalej, patrzcie, jeszcze są kuchenki z patelnią. A tutaj da się przejść. A nie, nie da się. A, teraz tu można przejść, okej. Tu jest główna kuchnia, dużo stanowisk. Następne kurczaki, woda, frytownica, nawet jest odkurzacz. <laughs> Tu jeszcze zmywak jest i lodówki. No i co, no więcej nie trzeba, no. Tu sad, może sobie zrywają własne owoce. Jasne. <laughs> Pieniądze nawet hodują. Tu jest coś dziwnego, tak jakby jakiś skarb był pośrodku tej całej planszy, która tam jest. To jest coś dziwnego, ale fajnego. Bardzo fajny pomysł. Szkoda, że nie można tam przeskoczyć jakoś. Ale bardzo ładne. Bardzo podoba mi się ta wyspa. Będę dzisiaj wyjątkowo wszystko zachwalać, także mam nadzieję, że nie będzie za nudno. <laughs> Tutaj ktoś jest i ten ktoś ma dom, tylko czy można tam przejść? Nie, ale okej. Ej, tam chodzi ten typ od K F C, ten co jest na logo. Ej, odwróć się. Chcę cię pokazać. O, ej, nawet ma tą taką kokardkę, co jest uważana za jego rączki i nóżki, jak się tak wpatrzycie w logo. <laughs> Okej, tutaj jest jakieś osiedle i tutaj mieszkają jacyś mieszkańcy. A to pierwszy z nich. Zobaczymy sobie, kto jeszcze tutaj jest. O, Judy. Dzień dobry. Tu kolejne automaty. I jeszcze jeden dom. O, tego gościa też kojarzę. Lecimy dalej, w ogóle nie wiem, w jakiej części wyspy jestem i tak idę na oślep. Także mam nadzieję, że niczego nie przegapię. Tu jest kawałek takiego wolnego terenu, drzewka i domek. I coś tam u góry jest. Da się tam przejść jak ładnie, grzybkowo. Jakoś na górę tam trzeba wejść. Tu w ogóle patrzcie, jaka plaża super. Jest parkiet plażowy i D J na wodzie, na basenie. Tam można zejść.
I chodzę po wodzie, oczywiście. <laughs> Dużo fajnych inspiracji tutaj na tej wyspie jest. Nie spodziewałam się tego tu. I tutaj pole kwiatowe. No i tutaj mamy grzyby. No i pracownik K F C jest tutaj. Mało tutaj drzew jest. Jak już poszli w takie grzyby i leśne klimaty i też campsite tutaj jest, więc też pasuje do lasu, to ja bym więcej drzew tu dała. No to żeby nie było, że cały czas chwalę. <laughs> Teraz, gdzie my mamy teraz iść? O proszę, boisko do koszykówki. Tu kolejne domy, ale puste. Przejdziemy sobie przez rzekę. A i tutaj jest ratusz. Dobrze, to ja bym teraz poszła tutaj, bo tutaj właśnie tak mi się wydawało, że zrobiłam dziurę w tej mojej przechadzce i że tutaj się kryją jeszcze domki. Wejdziemy sobie tutaj. No tutaj ktoś jest. To ciekawe, że kolega ma tutaj kask na sobie. Tu jest jakieś podwórko. No i w końcu wróciłam do tego domku, do którego chciałam wejść, także idziemy. To wygląda trochę na biuro. Tutaj jest jakieś biurko z fotelem, ale tutaj jest to jakaś strefa relaksu. Także zobaczmy, co będzie dalej. Tutaj jest sypialnia, bardzo skromna. Taki ładny misio, taki w kwiatki. Pasuje do mojej koszulki. <laughs> Tutaj mamy łazienkę i aż z niej paruje. Jest ładna kolorystyka i ładnie wszystko rozplanowane. Bardzo mi się podoba ta łazienka. Byłam przed chwilą w jednym pomieszczeniu, w którym było pusto, więc już wam nawet nie pokażę tego, tylko weszłam już do kolejnego, do piwnicy. I tutaj mamy jakieś kino, słuchajcie. Takie kino na cztery telewizory. <laughs> I akurat coś gotują, ale to chyba przypadek, czy nie? I po drugiej stronie tenis stołowy, ale fajnie. I różne inne gry. Taka strefa relaksu. I u góry jest wielka kuchnia. Czy tutaj powstają te tajne przepisy na panierkę? Bardzo ładna kuchnia. I bardzo przestrzenna. Pewnie mało kto robi w tych największych pomieszczeniach kuchnię. W ogóle jaki tort, ale bym taki zjadła.
Wracając, tutaj mamy plażę i fajny pomysł na ognisko z takimi siedzeniami. Uuu, jest nawet księżyc. I tu są kolejne domy po tej stronie. No dobra, no to zobaczymy, kto tu mieszka. O, kangurek z kangurkiem małym. I obok jest jakiś sąsiad. Jitters. Co tu jeszcze jest na plaży? Bardzo dużo skamielin i przepisów. Tu są znowu jakieś wodospady. Przejdziemy sobie plażą. I tu jest sklep. I jeszcze jeden sklep. I na końcu mamy muzeum. Bardzo ładnie zaaranżowane. Ze sfinksem jeszcze. Ładnie. Uuu, tam satelita jakaś. To im odbiera wszystko. Ale tutaj jest jeszcze fajne przejście z tego, co widzę. Bardzo ładne wykorzystanie tych takich bambusów. Tutaj jest kolejny taki klif z wodospadami i w ogóle tutaj jest bardzo duże jeziorko. Ale jeszcze tutaj nas nie było. Tu są bambusy. I tutaj żyją sobie żółwie. Tu na tej plaży już biegaliśmy, ale czy po całej? Nie, nie po całej, a tutaj jest jeszcze latarnia i wiatraki. Tak, poza tym plaże są puste, poza jedną beczką. Nie wiem, co ona tutaj robi. <laughs> Podsumowanie wyspy w tym pięknym miejscu. Na plus oczywiście są bardzo ładne miejscówki, jest ich bardzo dużo. Super inspiracje, żeby zrobić coś podobnego u siebie. Jest nawiązanie do K F C, ale w sumie trochę tu tego za mało. Na innych wyspach, które odwiedzaliśmy, wydawało mi się więcej nawiązań do danego tematu. Niemniej jednak nie narzekam, bo bardzo przyjemnie mi się zwiedzało. A wy co uważacie? Piszcie i do zobaczenia wkrótce.